The Last of Us to gra od twórców Uncharted, jednak ma z nim mało wspólnego, nie ma tutaj przerysowanych akcji, skoków na sześć metrów, upadków z wielkich wysokości bez najmniejszego uszczerbku na zdrowiu. To poważna opowieść o przetrwaniu, moralności i miłości w świecie, który kieruje się ku schyłkowi. Ziemię opanował grzyb, który przejmuje kontrolę nad ludźmi i zamienia ich w swego rodzaju zombie. Droga naszego głównego bohatera, przemytnika Joela, przecina się ze ścieżką nastolatki Ellie, która nie jest zwykłym dzieckiem, jest to wyjątkowa osoba, jest ona odporna na zarażenia. Nawet po ugryzieniu nie przemienia się w klikacza. Klikacza, czyli potoczna nazwa na zombie, na zarażonego. Gra wywołała u mnie ogromne emocje, zżyłem się z bohaterami i przeżywałem wydarzenia razem z nimi. W historii nie zabrakło porywających momentów z wieloma zwrotami akcji. Jeśli chodzi o samą mechanikę gry, jest ona bardzo dopracowana, zresztą do tego przyzwyczaiło nas studio Naughty Dog. Nie przypominam sobie, żeby wypuścili oni słabą grę. W wielu momentach brakuje nam amunicji i dobrym rozwiązaniem jest skradanie się i przemyślenie każdego swojego ruchu. Wiele zabaw w Rambo szybko kończy się śmiercią, nawet na normalnym poziomie trudności. Nie zabrakło też kilku zagadek logicznych, jednak były one bardzo proste i polegały na przyniesieniu odpowiedniej rzeczy w wskazane miejsce. No jednak fajnie, że były, zawsze to jakieś urozmaicenie i odpoczynek od akcji. Przez kilka godzin wiedziałem czarno na białym, kto jest naszym celem i kto jest tym złym naszym wrogiem. Jednak z czasem zacząłem się zastanawiać, czy aby na pewno nasz bohater postępuje dobrze. Coraz częściej miałem wrażenie, że to my jesteśmy tym złym, samolubnym, myślącym tylko o sobie wrakiem człowieka. Podczas gry towarzyszy nam polski dubbing, który jest dobrze zrobiony i głosy pasują do charakterów postaci. Tak ja odebrałem i zrozumiałem tą historię, nie będę już wam więcej zdradzał fabuły, wystarczy ten zarys, że Joel to przemytnik, który żyje i walczy z każdym dniem o przetrwanie w zarażonym świecie, zainfekowanym świecie, który stracił praktycznie wszystko, swoją córkę i powoli nawiązuje bliski kontakt z Ellie, która początkowo miała być tylko przesyłką. I The Last of Us jest na pewno grą, dla której warto kupić konsolę. Trzymajcie się, cześć!